Siemanko, tu Sylwia z PokerBreak. Witam Was gorąco ze słonecznej, pięknej Pragi, która jest co roku odwiedzana przez miliony turystów. Większość z nich nawet twierdzi, że jest to mała stolica Europy i wcale mnie to nie dziwi, bo jest tutaj naprawdę, naprawdę pięknie. Jesteśmy obecnie w pięciogwiazdkowym hotelu Corinthia, gdzie na górze znajduje się ekskluzywne kasyno Kings. I odbywa się tutaj cykliczny turniej Redbet Live. Za nami dzień 1A. Do niego zapisało się aż 224 uczestników, w tym 50 z nich to Polacy, a 15 Polaków przeszło dalej. Dzisiaj dzień 1B, zobaczymy, co się wydarzy. Za mną stół finałowy, do którego w sobotę zasiądzie 9 finałowych zawodników. No liczę, że będą to sami Polacy i pierwsze miejsce zdobędzie ktoś z rodaków. Także trzymamy kciuki gorąco i śledźmy dalej. Będę relacjonować na żywo cały czas dla Was. Cześć!